Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam na katechezie naszej misyjnej. Czas mamy taki, jaki mamy, czas Wielkiego Postu, ale też i nasz pobyt w domu, bo kwarantanna. Ja jestem w biurze, wszyscy nasi pracownicy pracują zdalnie. Ja też chcę pracować zdalnie, ale najpierw muszę przygotować pewien materiał. W dyrekcji wpadliśmy na pomysł, żeby dać pewnego rodzaju alternatywę dla tych, którzy bardzo mile, spokojnie spędzają ten czas w domu, ucząc się, czytając lektury, pogłębiając swoją wiedzę kulturalną, ale przede wszystkim wiedzę religijną. Mam nadzieję, że zaglądacie bardzo często do Librusa, odrabiacie pracę domową, nadrabiacie zaległości, ale też nie może zabraknąć jakiejś konkretnej katechezy dla tych, którzy nie tylko przygotowują się do sakramentu bierzmowania, ale i dla wszystkich uczniów. Moi kochani, chciałbym zaproponować na dziś katechezę, która brzmi: kto to jest misjonarz? Kto to jest misjonarz? Bardzo proszę, można sobie gdzieś zapisać ten temat albo odszukać go w swoim podręczniku, bo on na pewno się pojawia. Przy okazji Kościoła Misyjnego mówimy w tygodniu misyjnym, bardzo dobrze, od razu taka powtórka. Przedostatnia niedziela października to Światowy Dzień Misyjny. Wtedy swoją modlitwą i zaangażowaniem misyjnym, naszą pracą, naszymi modlitwami w Kościele albo indywidualnie wspieramy papieskie dzieła misyjne. Papieskie dzieła misyjne należące do papieża, które dotyczą całego świata misyjnego. Przy okazji 6 stycznia mamy Światowy Dzień Misyjny Dziecka, ale też w Polsce obchodzimy Dzień Solidarności Pamięci o polskich misjonarzach, czyli jeszcze inne wydarzenie. W drugą niedzielę Wielkiego Postu obchodzimy niedzielę Ad Gentes. Jest to taka fundacja stworzona przez Konferencję Episkopatu Polski, która pomaga tylko polskim misjonarzom. Ale my wracamy do początku naszej katechezy. Kim jest misjonarz? Kto to jest misjonarz? Gdybym wam zadał pytanie, to oczywiście przed oczyma macie jakiegoś gościa w waszej parafii, który wrócił z Afryki albo wrócił z Azji, z terenów misyjnych. Tereny misyjne, terytoria misyjne. Bardzo proszę sobie wygooglować i sprawdzić, co to jest takiego terytoria misyjne. Przyjeżdża do waszej parafii misjonarz, no i opowiada o ciekawych wydarzeniach, o tym, jak pracuje w Amazonii, na kole podbiegunowym gdzieś w Azji dalekiej, na Dalekim Wschodzie. Bijemy brawo, wzruszamy się, ogarniamy go modlitwą, pomagamy mu materialnie, ale ten misjonarz wyjeżdża z naszej parafii i zadajemy sobie pytanie, co my możemy zrobić, żeby temu misjonarzowi pomóc? Czy tylko blisko 2000 polskich misjonarzy i kilkadziesiąt tysięcy misjonarzy na świecie jest odpowiedzialnych za dzieło ewangelizacji? No nie. No nie, no właśnie. Tutaj dochodzimy do sedna naszej katechezy. Kto może być misjonarzem? A inaczej, kiedy stajemy się misjonarzami? Moment Chrztu Świętego. To jest ten moment, kiedy kapłan chrzci mnie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nadaje mi imię, namaszcza mnie świętym olejem i mówi: masz udział w misji kapłańskiej, królewskiej i prorockiej Jezusa Chrystusa. Jesteś w łączności z Jezusem, jesteś prorokiem. Swoim postępowaniem, swoim życiem świadczysz o Chrystusie. Masz udział w życiu wiecznym, który daje Jezus Chrystus w Jego Królestwie i też w kapłaństwie powszechnym, które na mocy Jezusa Chrystusa sprawowane jest tylko w Kościele. A zatem już zaczynamy sobie uświadamiać, że jest pewnego rodzaju grupa specjalistów, którzy wyjeżdżają na misję, którzy głoszą Ewangelię na terytoriach misyjnych, na krańcach świata. I są ci, którzy na mocy Chrztu Świętego, tu gdzie się znajdują, na kwarantannie, w swoim domu, za chwilę w swojej szkole, są powołani do tego na mocy Chrztu Świętego. No, musi być jakaś podstawa tego. Sięgnijmy do Pisma Świętego. Z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 28, wersety 16 i następne. Powtarzam, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 28, werset 16 i następny. 11 zaś uczniów udało się do Galilei, na górę tam, gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Idźcie i udzielajcie Chrztu Świętego. Możemy też powiedzieć, idźcie i dawajcie świadectwo o tym, że jesteście ochrzczeni. To jest to nasze powszechne powołanie do świętości, do nawrócenia i do misji. To powołanie ma każdy z nas. Potem na przestrzeni lat odkrywamy w sobie powołanie kapłańskie, takie jak moje, powołanie do życia w samotności, powołanie do życia jako osoba konsekrowana, jako pustelnik, jako ten, kto żyje jako dziewica konsekrowana, wdowa konsekrowana. Wszelkiego rodzaju drogi powołania, drogi dialogu z Panem Jezusem, ale wszyscy jesteśmy powołani do świętości, do nieustannego nawracania się i do misji. A zatem, moi kochani, powtórzmy, tematem dzisiejszej naszej katechezy jest, kto to jest misjonarz. Wiemy, że misjonarz to jest ten, kto wyjeżdża głosić Ewangelię, ale uczeń misjonarz to jestem ja, każdy ochrzczony, każdy, kto żyje sakramentami, każdy, kto swoim życiem głosi Ewangelię. Bardzo często zadawane są takie pytania, jak można zostać misjonarzem? Bardzo popularny jest wolontariat misyjny, wyjazd na misję. Ktoś zapragnął, kiedy usłyszał misjonarza, ktoś zapragnął, żeby wyjechać na misję. Jak to może się dokonać? Ja bardzo często odpowiadam i bardzo proszę sobie to zapamiętać, żeby być misjonarzem, trzeba być świętym. Bo świętość prowadzi nas do tego, jak mówi święty Paweł, że my nie możemy nie głosić Jezusa. Święty Paweł, my nie możemy nie głosić, nie możemy nie świadczyć o Jezusie Chrystusie. My całe swoje życie mamy oddać na służbę Jezusowi. A zatem jeżeli chcesz zostać misjonarzem, to najpierw zacznij od siebie, od swojego uświęcenia, od swojej drogi do Pana Jezusa. Potem, jeżeli żyjesz w domu, w rodzinie, to zastanów się, podejmij decyzję. Rozmawiaj z Panem Bogiem, jakiego On chce ciebie. Czy chce ciebie jako kapłana, siostry zakonnej, czy jako małżonka. Jeśli chce ciebie jako małżonka w przyszłości, no to bądź takim małżonkiem, żeby uświęcić siebie, współmałżonka i swoje małe pociechy, czyli dzieci, które daje ci Pan Bóg. To jest to zadanie. Wtedy jesteś dobrym uczniem, misjonarzem. Bardzo często też gdzieś w jakichś prywatnych rozmowach zadajecie pytanie o to, czy misjonarz to jest ktoś rzeczywiście, kto musi być obdarowany zdrowiem, specjalnymi talentami, jakieś specjalne studia musi skończyć. Pamiętajcie, prosta maksyma, którą sobie często powtarzamy. Pan Bóg Nie powołuje szczególnie uzdolnionych, tylko uzdalnia powołanych. Jeżeli zapragniesz służyć Jezusowi jako misjonarz, jako Jego świadek, to Pan Bóg ci da tyle darów i obdaruje cię takimi talentami, że będziesz mógł głosić Jezusa na krańce świata. No oczywiście, misjonarz jest członkiem Kościoła, który został przez Kościół posłany, proszę to zapamiętać, członek Kościoła, posłany przez Kościół, w nawiasie przez swojego biskupa przełożonego, bo nie można być misjonarzem w swojej drodze. Trzeba być posłanym przez Kościół. Misjonarz to jest ktoś z Kościoła, ktoś, kto jest posłany przez Kościół, po to, żeby służyć Kościołowi. Talenty, język, odwaga przydadzą się. Umiejętności takie bardzo techniczne, ale pierwsza umiejętność to jest miłość Jezusa. Proszę zapamiętać, miłość Jezusa przynagla nas, mówi święty Paweł. Jeżeli prawdziwie kochamy Jezusa, będziemy Mu służyć. Jeżeli prawdziwie kochamy Jezusa, będę uczył się języka. Jeśli prawdziwie jako wierzący kocham Jezusa, będę czytał lektury. Jeśli prawdziwie kocham Jezusa, będę zachowywał Jego prawo i będę zachowywał też to, o co proszą mnie moi rodzice, o co prosi mnie Kościół, o co prosi mnie moja ojczyzna. I tak samo jest z misjonarzem. Kocham Jezusa i dlatego dobrze się przygotowuję do tego, żeby głosić Ewangelię. Moi kochani, dużo się już nagadałem. Mam nadzieję, że po tej katechezie będą jakieś konkretne pytania. Można pisać na Facebooku, można pisać na Twitterze do nas, do Papieskich Dzieł Misyjnych. Można na priwa do mnie pisać. Spróbuję udzielić odpowiedzi, o ile znam na nią odpowiedź. Jeżeli nie, to doczytam albo pójdę na specjalne studia i może wtedy będę umiał Wam odpowiedzieć. Najważniejsze z dzisiejszej katechezy. Próbujemy zrozumieć i przyjąć prawdę, że Jezus prosi apostołów, żeby byli misjonarzami. To Jezus posyła poprzez Kościół misjonarza. Misjonarz to jest specjalna osoba, która została posłana na specjalne terytoria misyjne, aby głosić Ewangelię, a uczeń misjonarz to jest każdy z nas. Dzisiaj przywołałem Ewangelię według świętego Mateusza, rozdział 28, wersety 16 i następny, nakaz misyjny. Bardzo proszę, jeżeli macie chwilę wolnego, można też wygooglować sobie, co mówi papież Franciszek na temat misji. Kto to jest dobry misjonarz?
O co Kościół powinien dbać w swoim posługiwaniu i bardziej o kogo. Możecie też z dobrych źródeł papieskich dzieł misyjnych, watykańskich poczytać, co papież mówi na temat Amazonii, wielkiego terytorium misyjnego. Papież Franciszek też konkretnie mówi, jak możemy się zaangażować w pomoc misjom i misjonarzom. To będzie taka praca domowa. Jeżeli ktoś będzie miał z nią problemy, nie macie gdzie ściągać, bo nie ma korytarza, to bardzo proszę pisać, doczytywać. Jestem do Waszej dyspozycji. Następna katecheza, jaką będziemy mieli, to będą formy zaangażowania misyjnego, formy, przez które możemy wspomagać misję i misjonarzy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia na następnej katechezie.